Cześć kochani, tu Tomek z Florens Market. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, jak macie pielęgnować Wasze gwiazdy na Waszych domowych parapetach. Gwiazda betlejemska czasami zrzuca liście. Dlaczego? Pewnie zastanawialiście się kiedyś, dlaczego zrzuca dolne liście. Zrzuca je dlatego, że prawdopodobnie Wasze rośliny mogą mieć albo za mokro, albo za sucho. To są dwa podstawowe czynniki, które wpływają na to, że gwiazda zrzuca liście. Lepiej gwiazdy betlejemskie polewa-, podlewać częściej, umiarkowanie, czyli na przykład codziennie małą ilością wody. Następną rzeczą, która może powodować to, że gwiazda betlejemska mm, zrzuca liście, czy na przykład źle rośnie, to jest zbyt niska temperatura. Powinna ona wahać się pomiędzy siedemnaście a dwadzieścia dwa stopnie. Kolejną sprawą jest to, że gwiazdy betlejemskie podlewa się wodą od stanu. Wodą, którą po prostu przetrzymujecie ją w butelce co najmniej dwadzieścia cztery godziny na parapecie. Zresztą to się tyczy wszystkich roślin domowych, które macie w swoich domach, aby podlewać je wodą od stanu. Wtedy taka woda jest bardziej bezpieczna dla, dla roślin, jest przede wszystkim cieplejsza troszeczkę. Rośliny nie przeżywają takiego szoku termicznego. Także to są podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o pielęgnację gwiazdy betlejemskiej w Waszych domach. My Was pozdrawiamy serdecznie, życzymy Wam wszystkiego dobrego, wesołych świąt i cieszcie się w, w otoczeniu tych pięknych, czerwonych roślin. Wesołych świąt. Trzymajcie się, pa!